To co, jajecznica?
Kurde.
Już.
Nie, jeszcze nie.
Franek!
Misiek, chcesz z jakąś szynką, czy tylko samą jajecznicę?
Nie, same tak. Szczypiorek jest, wiesz?
Czy śniadanie to jedyny moment, kiedy jesteście razem przy stole, czy to rzadka sytuacja?
Rzadka sytuacja, bo jesteśmy, jesteśmy dużą rodziną, sześć osób plus pies, więc każdy w trochę innym czasie wychodzi z domu albo uczy się zdalnie teraz. Franek chodzi jeszcze do szkoły, więc ciężko, ale w weekendy rzeczywiście stół jest nasz i nie wyobrażam sobie soboty czy niedzieli bez trzydaniowego obiadu.
No.
Wtedy rzeczywiście jesteśmy razem i razem spożywamy posiłki.
I proszę bardzo, akcja!
Mamy buraki, mamy kapustę kiszoną, mamy dużo ryb, mamy dużo warzyw.
Grzyby, tak.
Czy to jest złe jedzenie wigilijne?
To jest dobre i Wigilia może być zdrowa.
Nie, to jest bardzo dobre.
Dla mnie Wigilia jest najzdrowszą kolacją, którą Polak zjada w roku.
Od dziesięciu lat Katarzyna Bosacka prowadzi i przygotowuje programy o zdrowym odżywianiu i świadomym kupowaniu.
Dzień dobry, panie gospodarzu.
Wcześniej była dziennikarką prasową, ale szybko swoją wiedzę na tematy konsumenckie zaprezentowała w programie Wiem, co jem.
Dzień dobry. Czy tu się robi jogurt?
Dzień dobry, jak najbardziej tutaj się właśnie robi jogurt.
Uważajmy na jogurty naturalne z modnymi ostatnio dodatkami. Jak byłam małą dziewczynką, to najpierw chciałam być Urszulą Sipińską. Zakładałam rajstopy takie na głowę, e, długie, <laughs> żeby mieć długie włosy e, i udawałam, że śpiewam do szczotki do włosów. Potem chciałam zostać nauczycielką. Ja jestem po polonistyce i rzeczywiście mam papiery nauczycielskie. I trochę to moje życie zawodowe idzie też w tym kierunku. Dla mnie ta edukacja jest niezwykle ważna.
Katarzyna Bosacka jest autorką i współautorką dziesięciu książek na temat macierzyństwa, urody, zdrowia i żywienia.
Chciałam, żebyś podjęła takie wyzwanie. W dziesięć minut zakupy, by zrobić obiad trzydaniowy. Zupa, drugie danie i deser.
Dobra,
Czas poszedł.
biegnę. Słuchajcie, mamy sezon na dynię, więc aż grzech nie skorzystać. Ale teraz drugie danie. Moje dzieci, jedna z dziewczynek jest wegetarianką, więc muszę też o niej myśleć. Muszą być co najmniej dwa warzywa na ciepło. Fasolka szparagowa, super. Zrobimy też brokuły. Takie szybko na patelni z czosnkiem. O, te są ładne? Dobra, te są ładne. Na pewno natka pietruszki się przyda. Jezu, jaka piękna kolendra tutaj jest, zobaczcie. Biorę.
Dobrze. Fajnie, żeby do tego była kasza. Ja biorę taką kaszę gryczaną, e, niepaloną. Ona jest dużo zdrowsza. Teraz trzeba by było coś dla mięsożerców. Idziemy w indyka, bo akurat widzę, że jest bardzo dobra cena, minus dwadzieścia procent.
Tak może być?
Tak, super, dziękuję. Jemy to, co jest w sezonie najlepszego. Tutaj akurat mam ładne gruszki, więc mogę upiec gruszki i polać ciemną czekoladą. To będzie deser. Śmietana dwunastka, więc ją wezmę, będzie miała mniej tłuszczu. I wezmę do zupy trzydziestkę, jedną do zupy zużyję, a drugą do tego sosu śmietanowego. Orzechy mam w domu gotowe.
osiem minut jedenaście sekund.
Ponieważ zostały mi dwie minuty, a moja koleżanka jest na kwarantannie, w związku z tym muszę kupić jej cytrusy.
Bardzo mi odpowiada jej żywiołowość i jej temperament, i jej zaangażowanie i mnóstwo takich cech, których szukam w ludziach, że im się chce chcieć. Wtedy, kiedy trzeba, to ja wezmę dzieci, a ty możesz coś załatwić, to jest naturalne, to jest nasza codzienność i taka prosta piłka. To wtedy, kiedy się umawiamy, to co ja przywożę albo komu zrobić zakupy, no takie, takie, <laughs> takie usługi sobie świadczymy, czy na to można zawsze liczyć z Kaśką.
Cześć kochana, jak się czujesz?
Dobrze się czuję. Troszkę lepiej dzisiaj.
No to dobrze. Słuchaj, przyniosłam ci pomarańcze i ten kawałek dobrego chleba, który chciałaś.
Bardzo Ci, Kasiu, dziękuję.
Nie ma za co, kochana.
Bardzo, bardzo.
Zdrówka. Jutro się odzywam znowu. No, pa, pa.